Siemano, siemano mordeczki, dzisiaj otwieramy paczkę z ikoną dziewięćdziesiąt plus i odbieramy jeszcze nagrody za Thurama. Zapraszam do oglądania. Dobrze, więc zacznijmy sobie od odebrania potężnego Francuza Thurama. Jeszcze do tego paczka rzadkich piłkarzy, ok, to się przyda jak najbardziej. No i zaraz zobaczymy, czy on się nada do czegokolwiek, czy tylko będzie się pięknie przepalał w S B C. Jak na moje, to on wygląda na naprawdę całkiem solidnego super suba. Z ławeczki może wjeżdżać jak najbardziej. Zobaczmy jeszcze u niego gwiazdeczki i statystyki. Inne takie, takie, takie. cztery na cztery, ok, wysoki bardzo jest. Lewy pomocnik i środkowy napastnik, ok. osiemdziesiąt osiem przyspieszenia, dziewięćdziesiąt osiem szybkości biegu. No dobra. Wytrzymałość spoko, skoczność ok, zwinność no taka sobie. Dobra, czyli teoretycznie na jakieś ostatnie minuty, jeżeli będzie potrzebny zawodnik stricte fizyczny, który po prostu wygra pojedynki i strzeli bramkę, no taki powiedzmy trochę Drogba, nie? No to nawet, nawet, nawet okej. Dobra, oprócz tego jeszcze do odebrania bohaterski pościg ligowy. I tutaj mamy paczuszkę pięciu piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus. Dobra, oprócz tego mam tutaj jeszcze paczkę za bodajże dwudziesty piąty poziom. Więc mamy tutaj nawet całkiem niezłe foderki mogą wpadać. Paczka rzadkich piłkarzy, od tego zaczynamy, osiemdziesiąt trzy plus gwarantowane. Come on. Zaczynamy walkoutem. Najsik. Francja, napastnik. Czy to znowu musi się wydarzyć? Historia lubi zataczać koło. Cześć mordeczko. Przydasz mi się do złotej wymiany. Jeszcze Sergio Ramos, mnie. Dobrze, dobrze. Całkiem spoko foderek. Paczka pięciu piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus. Walkout po raz drugi. O, mamy pana Oblaczka, dzień dobry. osiemdziesiąt dziewięć, fajnie, fajnie. Jeszcze Kante, De Gea, Gnabry, Gerard Moreno, wow, wow, wow. Dobra paczuszka, naprawdę dobra. Elegancko. Dobra, paczka pięciu piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus. Walkout. Portugalia, środkowy obrońca. Pan Ruben Dias. Kurczę, troszeczkę wcześniej, gdybyś wpadł mordo, byłoby spoko, ale lepszy rys jak nic. Rodri, Trapp, Zule, Schick. Okej. Wysyłamy to wszystko do klubu. Znowu trafiłem Makamę dziewiętnaście overalla. Naprawdę nie wiem, z jakiego powodu ta karta jest złota rzadka, ale pomoże nam to w ulepszeniu Bundesligi Premium. Przepalamy to.
Jest ulepszenie Bundesligi Premium ukończono. Paczka ośmiu piłkarzy z Bundesligi, come on. Mhm, złota karta. Czechy, napastnik. Jest to pan Schick. No dobra. Na pewno lepszy niż ten Mekambe. Dobra, teraz przechodzimy już do paczki ikony Prime, Toty, urodzinowa lub Tytani trofeów dziewięćdziesiąt plus, więc może tutaj być wszystko i nic, dosłownie. Come on. Cudem dusz. Jest Tytan trofeów. Baresi. Ajajaj, kurde. Z jednej strony nie wygląda ten obrońca naprawdę tak źle, bo osiemdziesiąt cztery tempa, dziewięćdziesiąt siedem obrony, fizyczność jest naprawdę spoko. Na fajnym poziomie, tylko ile ty kolego kosztujesz? Zobaczmy sobie. Jakieś trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Okej, nie jest to najgorsza ikona, jaką otwierałem ostatnio. No całkiem fajny, przyjemny overall masz, kolego. Kurde, chyba warto będzie go przetestować sobie. Naprawdę on tak źle nie wygląda. Jak na stopera to naprawdę jest ekstra karta. Dobra, wysyłamy tego pana do klubu. Wiem, że wyglądam jak debil w tym kołnierzu, ale to jest jedyna opcja, żeby tak naprawdę przeżyć całe spotkanie do końca w tej pozycji. Okej, a nasz rywal ma Puyola na, na obronie. Mbappe, Forlan, Neymar. No, ciekawy, ciekawy skład, ciekawy. Aj, wuja, kurczę. Ale mamy chyba penalty kick. Tak jest. Dobrze. jeden do zera, Yaya Toure. Sonaldo! Pistachio Fonsi. Wujakin! Let's go! Szybko nam się to spotkanie zakończyło. Ale ja się cieszę, bo tak mnie rypie szyja, że... No. Także. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego.